Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym chciałbym z Państwem podzielić się dużym sukcesem, jaki osiągnęła kancelaria LEXBRIDGE w Naczelnym Sądzie Administracyjnym. To jest wyrokiem Naczelnego Sądu Administracyjnego z dnia 20 kwietnia 2022 roku w sprawie o sygnaturze 1 GSK 2368/18. O co chodziło? Drodzy Państwo, kancelaria, działając w imieniu organu prowadzącego niepubliczne przedszkole, zaskarżyła uchwałę Rady Gminy. Uchwałę Rady Gminy, która dotyczyła sposobu ustalania dotacji oświatowej dla niepublicznego przedszkola, dla niepublicznych przedszkoli funkcjonujących w danej gminie. Skutkiem tego działania kancelarii jest podważenie tej uchwały, a sposób jej sformułowania był tak niefortunny dla przedszkoli niepublicznych, że powodował istotne zmniejszenie, ograniczenie należnych im dotacji. A na czym to wszystko polegało? Drodzy Państwo, uchwała Rady Gminy na nowo zdefiniowała, tak to można ująć, pojęcie wydatków bieżących użyte w ustawie o systemie oświaty, ówcześnie obowiązującej ustawie o systemie oświaty. Wiecie Państwo doskonale, że dotacja dla niepublicznego przedszkola jest obliczana jako procent wydatków bieżących zaplanowanych w budżecie przypadających na przedszkola publiczne, na ilość dzieci w przedszkolach publicznych, mówiąc dokładnie. Stąd też, drodzy Państwo, ta kwota, ta ilość wydatków bieżących jest tutaj zasadnicza, kluczowa. Im będzie ich mniej, tym oczywiście kwota dotacji będzie niższa. I gmina stwierdziła, że w swojej uchwale, że przez pojęcie wydatków bieżących użyte w ustawie rozumieć należy jedynie wydatki zaplanowane w rozdziale 80-104 klasyfikacji budżetowej, a więc tylko i wyłącznie w rozdziale przedszkola. Natomiast wszystkie inne wydatki, jeśli nawet funkcjonalnie są związane z działalnością przedszkoli, nie będą brane pod uwagę. Co więcej, drodzy Państwo, jeszcze dodatkowo ograniczyła kwotę wydatków bieżących braną pod uwagę do obliczania dotacji, eliminując z podstawy te wydatki, które dotyczyły przedszkola z oddziałem integracyjnym. I tutaj Naczelny Sąd Administracyjny, zresztą potwierdzając wcześniejsze stanowisko Sądu Administracyjnego pierwszej instancji, Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, stanął na stanowisku, że tak sformułowana uchwała Rady Gminy jest nielegalna, jest podjęta z naruszeniem prawa, stanowi wyjście poza delegację ustawową z artykułu 90 ust. 4 ustawy o systemie oświaty, ponieważ gminy podejmując uchwałę, nie mają prawa redefiniować, wprowadzać własnych definicji pojęć użytych w ustawach, w tym również oczywiście w ustawie o systemie oświaty. A zatem nie mogą wprowadzić własnej definicji wydatków bieżących, według własnego uznania wybierając, co jest wydatkiem bieżącym, a co nim nie jest. Nie mogą redefiniować pojęcia przedszkola, na przykład poszerzając je o placówki, inne placówki wychowania przedszkolnego lub zawężając tylko do niektórych przedszkoli. I generalnie nie mogą manipulować przy algorytmie obliczania dotacji. Manipulować za pośrednictwem właśnie uchwały. Konsekwencją podważenia tej uchwały jest oczywiście jasna sytuacja prawna, że dotacje w taki sposób liczone zostały zaniżone, zostały wyliczone z pokrzywdzeniem osoby prowadzącej niepubliczne przedszkole, bo jak Państwo sami widzicie, ta podstawa była bardzo uszczuplona, a w konsekwencji kwota dotacji była niska. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.